Hejko dublety, super, że jesteście, zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zagram hashtag piąty odcinek z gry Trucker. Włączamy. P W P kropka P L, Gameracing kropka P L, Trucker. A, i jeszcze jedno. Chci- chciałem wam wszystkim widzom powiedzieć. Tak, jakiś Gabriel ten komentarz napisał mi: panie, to nie jest dwa tysiące dziesiąty rok, żeby, ta, żeby tak nagrywać. A ja odpisałem, że nie miałem innego wyjścia, bo, bo na tym retrokomputerze nie da się nagrywać ekran, tego ekranu. Nawet dźwięku nawet nie ma. Jak otwarzam filmik nagrywany na ten ekran, na, na ten ekran w retrokomputerze, to niestety ekran, dźwięku w ogóle nie ma. Więc niestety muszę nagrać tym smartfo-, ekra-, kamerką w smartfonie niestety. Muszę się z tym pogodzić niestety, nie mam innego wyjścia. Dobra. Teraz uruchamiamy. Trucker. Twój garaż, Peter Grid. Paliwo osiemdziesiąt dziewięć procent. Przód, uszkodzenie przód trzydzieści jeden procent, lewo czterdzieści cztery procent, prawo siedemnaście procent. Zużycie opon, lewy przód sześćdziesiąt sześć procent, le-, prawy przód tak samo, prawy tył pięć procent i lewy tył też tak samo. Wróć, wróć, turniej i okrążenia. Wpisowe tysiąc trzysta, główna nagroda pięć tysięcy dwieście, pogoda sucho. Wybieramy Peter Grid. Start. Trucker. I teraz trzeba poczekać, aż się gra załaduje. I jeszcze taki komentarz dostałem na, pod moim filmikiem z Unitrytonsji Z G czterdzieści C po wymianie głośników wysokotonnych tubowy na kopułkowy. Dostałem taki komentarz od doktor Adams, że mam usunąć mój kanał, że mam, że do mnie napisał tak. Weź się ogarnij, dzieciaku. Ten, ten że zniszczy, że kolumny żem zniszczył. A ja oczywiście, ja przecież tej kolumny nie zniszczyłem, prawda? A on gada głupoty, że ja nie zniszczyłem. Że ma się nie oświadczyć, mam mój kanał usunąć. Ja oczywiście mojego kas-, kanału usuwać nie będę po moim trupie. Ja potrzebuję mój kanał, a poza tym moja wypłata niedługo przychodzi. Zaraz będzie wy-, niedługo, za kilka dni już będzie wy-, moja wypłata z mojego kanału. P-, wypłata będzie wreszcie.
A poza tym, poza tym, ja nie tylko nagrywam filmiki, ale zarabiam też. Ja tylko po, bardzo potrzebuję mój kanał, żeby wszystkie sprzęty pokazywać publicznie na moim kanale. Co ja mam wszystko. U mnie i w domku nawet. Dobra, teraz gramy. I znowu uderzyłem w, yy, przeciwnika, niestety. Teraz to już chyba naprawdę długi. Ta długa trasa jest, niestety. Ale zobaczymy. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o długość tej trasy. No, a jednak nie aż taka długa trasa, nie aż taka długa, co za ulga chociaż. Że nie aż taka długa trasa. Teraz jest drugie okrążenie. I jeszcze rozwalam te znaki drogowe do tego, o. Teraz właśnie też drugi znak drogowy też rozwalił, roz, żebym rozwalił.
Teraz jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a on gada, że to nie jest dwa tysiące dziesiąty, ten, ten jakiś Gabriel. dwa tysiące dziesiąty nie jest, że, żeby tak nagrywać. Ekstra braty, żeby tak, żeby tak nie nagrywać. Ludzie wolą, żebym nagrał ekran grze, y, niż z kamerką w smartfonie. Niestety. A to, i to mi się w ogóle nie podoba, co ludzie gadają za głupoty, wygadają za głupoty. W ogóle mi się nie podoba. I jeszcze te... Jeszcze te rożki takie. Te rozwalam. O mało, żebym nie uderzył w tą, w tą ścianę. Ale na szczęście nie udało, nie udało się w końcu uderzać w ścianę. Co za ulga. Inaczej bym rozwalił wszy-, całą, całą, się, całą betoniarkę. Niestety. Zaraz będzie ostatnie okrążenie. No, no i widzicie? Awaria. Dobra, zobaczmy twój garaż, Peter Grid. No, widzicie? Prawy przód. Trzeba naprawić teraz niestety. Dobra, naprawimy. No, i to też trzeba naprawić niestety. Dobra. Jeszcze raz niestety.
Dobra, wy, wychodzimy. Turniej. To samo, to, to też wybieramy to samo. Bo niestety zuży, zuż, całkowicie zużycie opon się zrobiło niestety. Trucker. Niestety. Całkowicie zużycie, zużyta opona się zrobiła. sto procent zużycia opon. Niestety. I to jest właśnie problem. A tego nie powinno być. A niestety się zaczę-, to się zaczęło. Opony się zużyły całkowicie. Więc musiałem naprawić moją tą ciężar-, tę betoniarkę niestety. Jak sobie troszkę place. Dobra. Zaczynamy ten wyścig jeszcze raz. Niestety. Bo już jest, bo było całkowicie zużyta opona. Niestety. No, z przodu oczywiście. Całkowicie zużyte opony były. Więc musiałem naprawić niestety tą, tą, tą betoniarkę. Niestety, musiałem. Mogłem od razu. Ym, y, mogłem od razu naprawić. A myślę, że to nie było obowiązkowe, że to byłoby obowiązkowe naprawy. Niestety. Ostatnie okrążenie było, miałem zaliczyć, ale się nie udało, bo zuży-, zu-, opony były zużyte. Całkowicie.
Drugie okrążenie teraz. Ekstra Robotronic. No i za chwilę będzie ostatnie okrążenie w końcu. Tak, już zaraz będzie ostatnie. Teraz jest ostatnie. Teraz jest ostatnie. Teraz jest ostatnie okrążenie w końcu.
Ekstatis, brak power on. Za chwilę będzie koniec tego wyścigu. Ale jeszcze są dostały jeszcze tylko trzy trasy do jeszcze tylko dwa trasy jeszcze zostały do zaliczenia na te, w tym odcinku. No, złoty medal, nagroda pięć tysięcy dwieście. Twój garaż. Peter Grid. Paliwo trzeba zatankować, niestety, bo już jest za niski poziom. Lewo. Le, uszkodzenie lewo też naprawimy oczywiście. Wróć. Turniej. Misja. Czas na złoty medal trzy, trzy minuty i pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund. Pisowy tysiąc czterysta. Główna nagroda, ty, główna nagroda pięć tysięcy sześćset. Pogoda deszcz. Pogoda deszcz. P T Grid oczywiście wybieramy. Trucker. C misji budowa mleczarni stoi w miejscu. Ruszaj.
No i niestety tyle czasu minęło, bo to wszystko przez awarię. Wszystko przez, przez to, że opona się całkowicie się zużyła. Niestety. Całkowicie się zużyła ta opona w tym Peter Gridzie, niestety. I to jest właśnie problem. Teraz zaczynamy wyjście. I oczywiście trzeba uważać na, przy, na tych przechodniów, niestety. Zwłaszcza na, na radiowozy. Niestety. O, policja nawet je, jeszcze nie, nawet niestety jedzie. O, te, druga policja nawet jest, niestety. Ale oczywiście nie uderzałem tą radiowóz, co za ulga.
No. Już jesteśmy przy mecie, prawie. Już jest meta. Złoty medal, nagroda pięć tysięcy sześćset. Dobra. I ostatni... Ostatnia trasa w tym odcinku. Dobra, naprawimy teraz. Zużycie, zużycie opon niestety. Dobra. Turniej. I tym razem wyścig z przeciwnikami. Pisowy tysiąc pięćset, główna nagroda sześć tysięcy, pogoda sucho. Wybieramy P T Grid. Trucker. No i tyle, tyle minut minęło, niestety. Ale jeszcze, jeszcze, ale tylko, że jeszcze trzeba zaliczyć tą trzecią trasę. W tym o, piątym odcinku. Zaczynamy. No i w coś uderzałem niestety. Ten krawężnik, że tym razem uderzę, uderzałem niestety. I to jest właśnie problem.
Oczywiście jedziemy skrótem, oczywiście też jedziemy. Żeby było szybciej skończyć ten wyścig w końcu. Ekstra style. No, mamy metę. To już będzie na tyle, to już będzie na tyle na tym filmik, na tym hashtag piątym odcinku. Złot, otrzymujemy złoty medal oraz nagrodę sześć tysięcy. Dobra. Wychodzimy z tej gry. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeśli wam podoba się ten hashtag piąty odcinek z tej gry Trucker, to, to, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i papa. Pa.